Obejrzyj do końca i jeżeli się ze mną nie zgodzisz, to proszę napisz dlaczego, bo jestem ciekaw, jakie są ewentualnie lepsze pomysły na to, żeby sobie usprawnić obróbkę na Lightroomie. Tym pokrętełkiem biorę sobie zdjęcie następne lub poprzednie. Tym przyciskiem robię sobie kropa. Od razu tutaj mam sobie przypisany crop. Znaczy każdy może jak chce. Ja to sobie tak ustawiłem i uważam, że jest super. Czyli tak, jak mam te ręce, czekajcie, ustawione jakoś mniej więcej w ten sposób. O, proszę bardzo. Jakoś tak. Tutaj sobie o. Crop, kopiuj, wklej. Następne, poprzednie, crop, kopiuj, wklej. I to mi się bardzo przydaje, jeśli chodzi o Lightrooma. Ktoś powie, widziałem lepsze, takie duże, te loopdeck, albo jeszcze inne, bo chyba są jeszcze inne. I wiecie, jak patrzyłem na ceny tych niektórych rzeczy, to sobie myślę, no spróbuję taniej. Ja ogólnie na tym kanale będę wam pokazywał rzeczy, które są tanie i się sprawdzają. Bo jeżeli są tanie i się nie sprawdzają, to wtedy raczej ich nie będę tutaj jakoś tam specjalnie polecał, no bo po co? A w ogóle to jest ciekawostka, że tutaj jest nałożony teraz filtr za 35 zł, Black Mist, chyba ja się nie mylę, z Temu teraz, także mnie nagrywa. Tutaj co widzicie, ten obrazek, taki lekką mgiełkę, to jest właśnie ten, który kosztował chyba 35 zł. Tak, i to jest bardzo fajny efekt. 35 zł filterek. Także tak, z jednej strony, no wiecie, chińskie, tak, jakieś tam gdzieś tam na Temu pewnie można to znaleźć bardzo tanio. Ja to kupiłem na Allegro za chyba 60 zł, pewnie to można znaleźć dużo, dużo taniej. Ja wam mówię ogólnie od razu z perspektywy człowieka, który na tym pracuje, ale kiedy nie mam tego podłączonego, to ja autentycznie odczuwam, że ja muszę mieć to już podłączone, bo to mi tak ułatwiło życie. I to jest, myślę, dowód na to, jak to jest naprawdę skuteczne. Bo gdybym ja to mógł sobie odłączyć i bym większej różnicy nie zauważył, że nie podłączyłem, bo to się w ogóle bardzo łatwo podłącza i przypisuje, tam jest aplikacja jakaś chińska, trochę podejrzana, ale do tej pory nic się nie wydarzyło, a używam tego od roku, więc okej. A jeżeli się zastanawiacie nad tymi takimi dużymi jak loopdeck, to ja od razu mówię wam, no nie wierzę, że wam to się bardziej przyda niż to. Ważną zasadą tego, aby optymalnie sobie tutaj rozłożyć, wiecie, żeby optymalnie szybko obrabiać zdjęcia i selekcję robić, chociaż do selekcji to akurat nie używam tego, bo do selekcji robię po prostu strzałkami i w trybie tam tym, jaki to jest tryb, nie develop, tylko ten pierwszy, do przeglądania po prostu, no bo wtedy on ci nie czyta tego wszystkiego tak Nie szczytuje, no szybciej działa po prostu, ludzie, co tu będziemy gadać jakoś profesjonalnie. Chodzi o to, że jak robicie selekcję, to absolutnie nie włączajcie trybu develop w Lightroomie. To jest też bardzo ważna wskazówka, która mi się wydaje oczywista, ale wiem, że może być dużo osób, które jeszcze tego nie wiedzą, bo czasami się nie wie tych bardzo prostych rzeczy, jak na przykład to, że ja ostatnio odkryłem, że w lampie błyskowej zoom jest jednak bardzo ważny. Także wiecie, po tylu latach, nie? Przy okazji wam powiem, że polecam taką metodę selekcji, jeżeli właśnie jesteście fotografem ślubnym. To moja metoda jest taka, a kiedyś była inna, bo kiedyś miałem metodę taką, że najpierw zaznaczałem zdjęcia do usunięcia i z doświadczenia wam powiem, że to trwało wtedy 3 razy wolniej niż kiedy zmieniłem na metodę to zdjęcie na pewno zostaje, więc zaznaczam je dwoma gwiazdkami. U mnie dwie gwiazdki to jest po prostu te, które na pewno zostaje. I dopiero w momencie, kiedy zaczynam przechodzić na tryb develop, to cudo robi robotę, tak? Bo tam sobie synchronizuję wszystko najpierw na mój presecik i tak dalej, ale później się tym poruszam niesamowicie dobrze. Mam to w lewej ręce, w prawej mam sobie myszkę, gdzie sobie to wszystko reguluję i ta robota potrafi mi, na przykład wam powiem, no nie wiem, no, czyli na pewno to mi przyspiesza pracę, to tak samo podobnie jak z tą selekcją, też jestem przekonany, że tak z 3 razy szybciej to trwa. Naprawdę, jak ktoś nie wierzy, to niech spróbuje, a jak potem powie, że tak nie jest, to będziemy się kłócić, ale no kurczę, nie wierzę, to jest bardzo dobra inwestycja. A tak na marginesie to jestem w stanie oddać ludziom czasami reportaż po weekendzie, w poniedziałek, jeżeli jestem od rana tutaj przy komputerze, jeżeli nie muszę jakichś obowiązków taty i męża wykonywać, no to tak, no to wtedy jestem w stanie tak obrobić i oddać. Selekcja, a robię zdjęć średnio, od przygotowań po oczepiny włącznie, około 2000? Może trochę więcej jak 2000. Ale rzadko mi się zdarza, żebym wjeżdżał na 3000, bo wtedy to raczej jak jest dużo się dzieje. Więc słyszałem jakiś czas temu kogoś, kto powiedział, nie, 2000, pokażcie mi kogoś, kto to robi 2000 zdjęć. Dzień dobry, to ja. Czy ludzie są niezadowoleni z tego powodu? Nie sądzę. Raczej już nie mam klientów, którzy mówią, że zdjęcia były jakieś tam słabe. Zdarza się oczywiście, no bo kurczę, no nie ma opcji, żeby wszystkim dogodzić, nie? Ale to naprawdę już u mnie stopniało bardzo mocno, bo zacząłem też mieć bardziej otwartą głowę na pewne kwestie, żeby pewnych rzeczy dopilnować, ale o tym może w innym też odcinku.